Dzień dobry, dzień dobry. My ruszyliśmy się z naszej miejscówki i planujemy w najbliższych dniach Marrakesz, ale że do Marrakeszu jest sześć godzin drogi, więc stwierdziliśmy, że a że my nie lubimy jeździć, to tak, to będziemy to robić na raty.
Na raty.
Zresztą jutro jest poniedziałek, więc też po pracy będziemy mieć mniej czasu. Więc dzisiaj przejdziemy sobie dwie, trzy godzinki, no i mamy nadzieję, że do czwartku dojedziemy, do środy czwartku. E, rozkładając sobie, nie wiem, już w tygodniu po godzince pewnie gdzieś tam będziemy jeździć. E, a teraz właśnie stanęliśmy, nawet nie wiem w jakiej restaur-, w jakiej miejscowości, nie wiem, po drodze to była jakaś i idziemy sobie na obiad. Mam nadzieję, że coś dobrego będzie.
No do tej pory zawsze udawało nam się znaleźć, więc czemu nie? I znaleźliśmy coś przy ulicy. Bardzo szybko. Julita już tutaj siada i zajada
Tak, zobaczcie, mamy nowy posiłek. Wzięliśmy zupy, mamy fasolową to standardowo i mamy jeszcze baraninę.
baraninę. To jest taka w formie gulaszu czy zupu?
Nie wiem, co to jest w ogóle. Pokażemy wam jeszcze za chwilę bliżej, ale zobaczcie, jak siedzimy na takim mikrostoliczku i oglądamy ulicę.
Tak, wszyscy tutaj, wszyscy tutaj tak siedzieli, więc usiedliśmy tak samo.
Sebastian
I tak to tutaj wyglądało. O, i po prostu z widokiem na ulicę.
O, i oglądamy sobie ulicę.
No to zajadamy.
Zupę fasolową już znacie, ale Sebastian pokaż. To są chyba bardziej jakieś flaczki, co?
Takie flaczki z barana pewnie. Pachnie ładnie.
Pachnie ładnie. No i oczywiście chleb. I jeszcze pan przed chwilą dorzucił nam y, ten sos harissa.
O tak, ten lubimy, sprawdzony.
A pan aktywnie donosi nam różne rzeczy. Przed chwilą woda, teraz dorzucił nam owoce.
Których nie zamawialiśmy.
Oczywiście wodę powiedzieliśmy, że już nie, no owoce nie wiem, zobaczymy, czy weźmiemy ze sobą, czy nie, chociaż mamy w wanie. Bo tu na pewno nie mam ochoty zjeść jeszcze banana.
Ale aktywna sprzedaż tutaj.
Tak, aktywna sprzedaż cały czas. No i ten widok. Hmm, przepięknie. Muszę wam powiedzieć, że pierwsze, bo była zamianka talerzy, ja najpierw jadłam fasolu, fasolową.
Którą już znamy.
Tak, że pierwszy raz, kurczę, ta baraninka taka dobrze przyprawiona, ostra, trochę słona, bardzo dobra, a ogólnie to chyba są po prostu flaki. Flaki baraniem, przynajmniej tak nam się wydaje. Tak jakbyśmy jedli polskie flaczki, tylko w innym sosie.
Zapłaciliśmy i jak zwykle w takich knajpkach można sobie od razu umyć ręce na miejscu, więc korzystamy i lecimy dalej.
I kurczę, musimy powiedzieć, że lubimy jeść w takich miejscach, naprawdę.
Tak, jest tak autentycznie, trochę brudno i swojsko, <laughs> nie ekskluzywnie w każdym razie, ale yy, no jest taki klimacik, co? Jak, tak jak lokalsi jedzą.
Tak, tak. No w takich tych plastikowych krzesełkach, bez niczego, bez żadnych tam chusteczek i tak dalej.
Żadnych serwetek, więc nie było
Tak. No i zapłaciliśmy trzydzieści pięć dirhamów, więc nie wiem, ile?
śmieszne pieniądze.
dwanaście?
No piętnaście złotych, dwanaście, piętnaście.
piętnaście złotych, no coś takiego. A teraz wracamy do Pixela i w drogę. A, przy okazji jeszcze muszę powiedzieć, bo widzicie u mnie chustę na głowie. Dzisiaj nie chciało mi się, mi, mi się myć głowy. No i stwierdziłam, że założę chustę i kurde, to jest dobry patent.
Wtopi się w otoczenie.
Dobry patent na to, żeby jak ma się tłuste włosy, żeby ich nie myć. No i to co, ale wtapiam się trochę? Nie.
No przy okazji tak. Chociaż one trochę inaczej wiążą.
Ale powiedz, Sebastian powiedział, że bardziej wyglądam jak z, z Dalekiego Wschodu.
To... No gdzieś tam, bo jesteś z bliskiego czy dalekiego?
Z dalekiego, no ale...
No bliskiego powiedzmy, okej.
A nie tu, ale mam nadzieję, że lepiej niż, <laughs> lepiej niż w kapeluszu.
Ale w sobie się nie zna.
A kozy chyba pomyliły drzewa i siedzą w śmieciach. Teraz, proszę Państwa, przejeżdżamy przez rzekę. W sensie na Google zobaczycie tutaj, że widać jeszcze, że była rzeka i zastanawialiśmy się, jak to będzie wyglądać. A w rzeczywistości tej rzeki już tutaj w ogóle nie ma. Sebastian w wanie przebiera się w krótkie spodenki, no to ja pokażę Wam też takie realia poza miastami, gdzie jest tu naprawdę pełno śmieci. I te śmieci głównie to są foliówki, które przez to, że tutaj są takie dość mocne wiatry czasem, no bo są to przestrzenie otwarte, jak widzicie, o, na przykład tu, one zaczepiają się o te krzaki, no i o tutaj nawet jakieś sukienki i ciuchy, no i tak to wygląda, jak właśnie po drodze jedziemy. Tam, gdzie są duże miasta, jest czysto, tam, gdzie są takie wsie, no to już jest bardzo brudno.
No i dojechaliśmy. Jechaliśmy ostatecznie cztery godziny, więc do Marrakeszu została nam jakaś godzina. Stoimy na parkingu, z tyłu bezpiecznie, bo policja, a my właśnie stoimy na jakimś takim parkingu, czy nie wiem, co to jest. Jakaś kazba? Nie wiem. Ale czy wy widzieliście te przepiękne krajobrazy, które mijaliśmy? No jechaliśmy tą drogą i cały czas mówiliśmy wow, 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 Boże, jak pięknie. A tu widzę pies, pies, bezdomny pies, których jest tu dużo. No więc czas na kolację i do zobaczenia pewnie jutro. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was z Marrakeszu. A tutaj jesteśmy, bo zanim zaczniemy zwiedzanko, to robimy pranie. W sensie już pranie wrzuciliśmy. E, teraz czas na... O, dobra, tu jeszcze zostały trzy minutki, e, więc zanim zaczniemy zwiedzanko, no to właśnie jeszcze robimy pranie, bo ogólnie tutaj e, jest tak, że nie ma takich e, miejsc do prania, jedynie w dużych miastach. E, jak coś, to w mniejszych miasteczkach trzeba oddawać tak jakby do ręcznego, w sensie do prania, no w takich, nie wiem, praniach. E, a my nie lubimy, gdy nasze gacie e, ktoś inny pierze, więc skorzystaliśmy z okazji, że jesteśmy w dużym mieście i robimy duże pranie. Pralnie są tutaj w dużych miastach podobne do tych europejskich, ale znacząco brudniejsze. No nie jest to tak, nie jest to takie ładne, no ale funkcję swoją spełnia, więc korzystamy.
I standardowo przerzucamy z pralki do suszarki.
Najgorzej, że właśnie jak oni robią, my mamy w domu też suszarkę i ustawiamy odwrotnie do siebie, żeby było łatwiej te drzwi wrzucać.
Drzwi, w sensie ten, żeby jedne otwierały się te na prawo, to tamte na lewo.
Nie wiem czemu. A widać, ta też ma zawiasy z drugiej strony, no. Kto to wymyślił?
No widocznie nie myślą o kliencie, tylko tak jak szło, tak montowali. No ale wygląda to wszystko tak jak w Europie, co tutaj jeśli chodzi o te automaty.
No, tylko mówiłam, trochę brudniej.
No, ale to jak ze wszystkim. Może ci pomogę.
Nie wiem, jak
I do suszarki.
Wszystko wyprane i wysuszone, chociaż też w porównaniu z tymi zagranicznymi, w sensie europejskimi suszarkami, tutaj nie do końca nam stuprocentowo dosuszyło, bo temperatury były trochę niższe, ale powiedziałabym dziewięćdziesiąt procent jest sucha, a te dziesięć procent to sobie w szafkach doschnie. No to możemy się zbierać.
Ale czuję, że to będzie bardzo organizacyjny vlog, bo właśnie idziemy do dostawcy internetu, żeby zapłacić fakturę, bo do tej pory internet śmiga dobrze i muszę Wam o tym trochę bardziej opowiedzieć, żebyście wiedzieli, jak, że możecie mieć tutaj w Maroko nielimitowany internet, ale i można oczywiście płacić w aplikacji, ale nam aplikacja nie działa, więc idziemy zapłacić fakturę po prostu do salonu. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie sprawnie. Na mieście było bardzo głośno i już nie chciałam tego nagrywać tam, więc dogrywam ten filmik chwilkę później. I mam przed sobą dokumenty, mam przed sobą laptopa, żeby powiedzieć Wam dokładnie o tym pakiecie internetu. Bo jak wiecie, my pracujemy zdalnie, więc zależy nam na tym, żeby ten internet był. I najlepiej, żeby był nielimitowany. We Francji, jak byliśmy teraz, w Hiszpanii, ten internet nie był limito- nielimitowany. We Francji nam stuprocentowo starczał, bo to było trzysta gigabajtów na miesiąc, więc to nam starcza. W Hiszpanii było trochę gorzej, bo tego internetu chyba było sto pięćdziesiąt giga, więc my mieliśmy jeszcze swój roaming i się nim yy, tak posiłkowaliśmy.
Posiłkowaliśmy.
Ale na szczęście Maroko ma nielimitowany internet i zaraz Wam o tym powiem. No, ale zacznijmy od początku. To było tak, że gdy wjechaliśmy do Maroko, tego samego dnia udaliśmy się do miejscowości Tanger i tam podpisaliśmy umowę na internet. Ale to było tak, że chwilę szukaliśmy, w sumie Sebastian możesz o tym trochę powiedzieć.
I jeszcze w Hiszpanii, tak, szukaliśmy opinii.
Tak, jeszcze w Hiszpanii szukaliśmy, bo wiedzieliśmy, że chcemy mieć internet z Inwi, bo był najlepszy, najlepszy zasięg i ogólnie były najlepsze opinie, ale nie we wszystkich tych, nie wiem, jak to powiedzieć, tych sklepikach, tych punktach obsługi była dobra obsługa.
No, w punktach obsługi.
Po pierwsze, była dobra w kontekście języka angielskiego, że chcieliśmy, żeby ludzie nas zrozumieli, co my chcemy, a po drugie były też opinie, że na przykład ktoś nam oszukał, albo ktoś mówił, że wziął dodatkową opłatę, albo d- tak, mimo że na przykład na stronie pisze inaczej, to oni i tak inaczej, tak.
Albo mówił, że będzie kosztować tyle, kosztowało inaczej. Nawet były komentarze, że ktoś miał zapłacić fakturę, a tak naprawdę przywłaszczył sobie pieniądze, a faktura była niezapłacona, więc takie skrajne rzeczy.
No dokładnie, więc zależało nam na miejscu, które miało dobre opinie i to miejsce nawet podlinkujemy Wam w opisie, bo super gadali po angielsku, w sensie pan, który nas obsługiwał, rozmawiał po angielsku i fajnie nam też tą ofertę wytłumaczył.
No i takie znaleźliśmy. No i co ciekawe, to nie było w środku miasta, w centrum turystycznym, tylko na takim, powiedzmy, osiedlu dla lokalsów, więc tam nie każdy turysta pewnie dotrze, nie?
Tak. No takim, gdzie wszyscy...
Bo to było
Tak, no i tam zawarliśmy umowę. I umowę zawarliśmy, poczekajcie, teraz wezmę sobie naszą umowę. Umowę zawarliśmy i to jest pakiet Idar Duo dwieście czterdzieści dziewięć. Posiłkuję się też tutaj stroną internetową. Mamy nielimitowany internet, mamy nielimitowane połączenia na telefony stacjonarne i dwie godziny telefonów, dwie godziny rozmów mobilnych w tym pakiecie.
w Maroko.
I płacimy co miesiąc dwieście czterdzieści dziewięć dirhamów. Ale oprócz tego dwieście czterdzieści dziewięć dodatkowo płaciliśmy chyba sto dirhamów na sam początek za taką aktywację.
Takiej opłaty aktywacyjnej.
Tak.
I uwaga, podpisaliśmy umowę <laughs> normalnie, taką, tak, na...
Na czas nieokreślony. No i tak wygląda umowa, którą podpisaliśmy z Inwi.
Zakryłam dane, żebyście przez przypadek nie wzięli na mnie kredytu.
Tak, ale resztę myślę możemy spokojnie pokazać. No i tą umowę podpisaliśmy czwartego stycznia, czyli zaraz po wjeździe do Maroko, tak jak Julita mówiła. Na miejscu pan ładnie nam też wytłumaczył i rozpisał tutaj, jak będzie wyglądało rozliczenie za pierwszy miesiąc, za pierwszy okres i za kolejne okresy, bo to wygląda chyba podobnie tak jak w Polsce, że okres rozliczeniowy jest niekoniecznie zgodny tym, z tym, kiedy podpisaliśmy tę umowę, więc pierwsza faktura jest tak jakby za półtorej miesiąca.
No będzie większa.
Napisał nam też, jaka to będzie dokładnie kwota, że to będzie trzysta sześćdziesiąt dwa dirhamy, a za kolejne okresy, czyli pełne miesiące, będziemy płacić już te umowne dwieście pięćdziesiąt dirhamów, co zresztą też określa umowa, jeśli chodzi o tą stawkę. No i wyjaśnił nam też dodatkowo, kiedy musimy wypowiedzieć tę umowę.
Do osiemnastego marca.
Tak, bo jest miesięczny okres wypowiedzenia, więc trzeba to zrobić przed rozpoczęciem się ostatniego okresu rozliczeniowego. U nas to będzie przed osiemnastego marca, więc mamy nadzieję, że wszystko właśnie tak zadziała, jak nam to pan wyjaśnił.
Dokładnie. No i że my jesteśmy bardzo ostrożni, no to sprawdziliśmy sobie tą ofertę w internecie. Faktycznie to jest ta nasza oferta. Sprawdziliśmy te małym druczkiem opisane zasady. Oczywiście musieliśmy wszystko sobie tłumaczyć z francuskiego, ale była tam informacja o tym, że ta umowa jest rozwiązywalna.
Nawet na forach internetowych, gdzieś tam zagranicznych i marokańskich też sprawdziliśmy, że ludzie korzystali z tej oferty i udało się im rozwiązać, więc mamy to potwierdzone.
No i po ponad miesiącu przyszła pierwsza faktura, którą trzeba było zapłacić. Pan powiedział nam, że jest możliwość płatności w aplikacji, podpięcie po prostu karty albo w tych, w tych ich punktach. Nam aplikacja od samego początku nie działała, próbowaliśmy się tam logować, no cały czas jest błąd, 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 więc będąc w Marrakeszu poszliśmy po prostu do tego punktu, nawet dostaliśmy takie piękne, oficjalne potwierdzenie ze stemplem, że mm, mamy tą fakturę zapłaconą i faktycznie kwota też się zgadzała, no więc teraz czekamy na kolejną.
Rachuneczek.
No i ogólnie z internetu jesteśmy bardzo zadowoleni, faktycznie działa on super, wszędzie jest zasięg. Jeden, jedyny raz, gdy byliśmy w Tafraucie, ale to pewnie jak oglądaliście wcześniejsze vlogi, wiecie, że nas odcięło od internetu. Nie wiemy czemu, czy był problem z jakąś wieżą, czy my gdzieś staliśmy źle, chociaż my nie staliśmy raczej źle, bo wieczorem mieliśmy internet, po prostu rano nam go wywaliło.
Może naprawiali jedną wieżę. Nawet kilka poprzednich dni nam działało w tym miejscu, tylko
Tak, tak, tak. Więc przeparkowaliśmy się dosłownie kilometr dalej i ten internet już wrócił i nadal śmigał. Więc y, tylko raz, a jesteśmy tutaj już półtorej miesiąca, mieliśmy mały problem z internetem, więc polecamy, jeśli potrzebujecie właśnie nielimitowanego internetu. No, a jeśli chodzi o tą samą kwestię <laughs> rozwiązywania umowy, no to kiedy przyjdzie do tego, kiedy już nadejdzie ten moment, jeszcze coś tam dogram, żeby zobaczyć, czy faktycznie udało się bez problemu tą umowę rozwiązać.
oby tak było.
O.
I kończąc już ten przydługi wywód o internecie, jeszcze tylko dodamy, że ogólnie wjeżdżając do Maroka, yy, czytaliśmy, że nie ma w ogóle tutaj nielimitowanego internetu, jest zawsze opcja tylko ta prepaidowa, czyli na doładowania, yy, czy to na blogach, czy mamy nawet e-booka yy, o Maroko, tak, dla turysty, więc naprawdę jesteśmy dumni z tego, że udało nam się ten nielimitowany internet kupić.
Przynajmniej tak dla turysty, tak? Bo lokalsi może mają jakieś, ale... I dodatkowo czytaliśmy jeszcze takie obawy, że ten internet może być niby nielimitowany, ale limitowany, bo podobno mogą być jakieś limity dzienne, że tam po gigabajcie czy po dziesięciu gigabajtach on zwalnia albo się wyłącza, a już wiemy po tym półtora miesiąca, że tak nie jest,
Tak, i dlatego też nagrywamy ten filmik tak, tak późno o tym internecie, bo chcieliśmy to przetestować, żeby nie mówić wam ściemy, tylko faktycznie powiedzieć o tych limitach, że ich faktycznie nie ma.
żeby przetestować tak. A my zużywamy dziennie spokojnie ponad dziesięć gigabajtów momentami i w ogóle na ten internet ani nie zwalnia, ani się nie kończy.
Tak, czekaliśmy też na sto gigabajtów, jak przekroczymy, nic też nam się takiego nie stało, więc naprawdę polecamy tą opcję.
Tak, w miesiącu.
Dzień dobry, dzień dobry. Nastał ten moment, gdzie pierwszy raz w naszych podróżach zagranicznych, a podróżujemy już trzy lata i w ciągu tych trzech lat spędziliśmy, nie wiem, z półtorej roku w podróży, musimy iść do lekarza. W sensie ja idę do lekarza. Więc najpierw przebijamy się przez miasto, a potem <laughs> mam nadzieję, że zdam Wam mini relację z tego, jak właśnie <laughs> idzie się do lekarza w Maroko, czy są problemy, czy, są, czy nie ma problemów. No sama jestem ciekawa, jak to będzie. No i jeszcze tylko dodam, że nie ma tutaj ekuza, będziemy, będę szła do lekarza prywatnie i nie jest to wizyta szpitalna, w sensie, że nie idziemy do żadnego szpitala, tylko po prostu, no, powiem Wam, jak, jak mam nadzieję wyjdę, bo udało mi się umówić to spotkanie, ale czy wejdę, czy oni mnie przyjmą na tą godzinę, czy będą obsuwy, czy nie, no to zobaczę po fakcie i dam Wam znać potem. Ja już po badaniu i zobaczcie, jaka to jest piękna przychodnia. Normalnie szok. Czekając teraz na wyniki badań, pokażę Wam jeszcze toaletę tutaj, bo toaleta jest, jak widzicie, taka europejska. Ma papier, ale po drugiej stronie jest też dodatkowy wężyk, bo tak jak Wam mówiłam wcześniej, oni często, w sensie w krajach arabskich, zamiast używania papieru toaletowego, po prostu się podmywają. No więc tak to wygląda. Wychodzę z wynikami badań, jestem zdrowa. O samym badaniu za chwilę Wam powiem, a pokażę Wam jeszcze, jak ładnie wyglądało tutaj, nie wiem, nazwać przychodnia, nie wiem, no chyba taka przychodnia, prywatna przychodnia, a my pikselem dosłownie yy, stoimy tu.
Tak jest, tak, specjalistyczna chyba. pięć metrów obok.
A teraz czas trochę więcej powiedzieć Wam o tym lekarzu i też dogrywam to oczywiście później, bo ogólnie jak załatwialiśmy wszystko w mieście, to było dużo się po prostu działo, więc teraz powiem Wam trochę więcej na temat lekarza. No i zaczęło się od tego, że znalazłam na Google klinikę albo przychodnię, zwał jak zwał, yy, która ma dobre opinie. Yy, napisałam do nich i też szukałam takich klinik, które mają yy, jakiś kontakt online. Napisałam do nich przez formularz, a oni odezwali się do mnie. Nie było tutaj problemu, napisałam, że kontakt ze mną jest tylko przez WhatsApp. Tutaj widzicie gdzieś wklejony screen właśnie z naszej rozmowy na WhatsAppie. Potwierdzili mi moją wizytę. Zapytałam też oczywiście o cenę, no bo wiadomo, w Maroko tych cen ogólnie nie ma, więc dopytałam też o to i umówiłam się na wizytę. No i gdy weszliśmy do kliniki, podeszliśmy do tej lady, gdzie się zapisuje, pokazałam moją wiadomość na WhatsAppie. Chyba personel był trochę zdziwiony, bo jakaś tam chyba inna asystentka mnie umawiała, ale ostatecznie podałam swój dowód osobisty, spisali moje dane i kazali czekać na kanapie i gdzieś po dwudziestu minutach zaprosili mnie już na badanie. Z takich jeszcze trochę technicznych aspektów, to te osoby, które mnie zapisywały i brały mój dowód, mówiły po angielsku, ale pani lekarka już nie mówiła, więc posiłkowaliśmy się tłumaczem Google'a. Badanie udało się zrobić i dostałam po chwili wyniki. I ogólnie jestem zdrowa, bo to nie jest tak, że byłam chora. Tylko po prostu zrobiłam sobie badania profilaktyczne, które normalnie zrobiłabym sobie w Polsce. No bo teraz jesteśmy w podróży już pięć miesięcy, będziemy jeszcze około cztery, no i moje badania profilaktyczne, bo już mogę powiedzieć, że to było U S G, no przypadło akurat na ten termin, więc to była dobra okazja do sprawdzenia właśnie zagranicznej mm, służby zdrowia. No i da się, da się i nie ma się czego bać. Na własnej skórze przetestowałam, że nawet poza Unią Europejską da się znaleźć lekarzy, którzy po prostu, nie wiem, zrobią te badania takie same jak w Polsce. A to wszystko po to, żeby dłużej żyć, dłużej podróżować, bo świat jest zbyt piękny, żeby po prostu chorować i spędzać ten czas w szpitalu. No i w tym miejscu zachęcam Was bardzo serdecznie do takich badań profilaktycznych, bo naprawdę mogą one odmienić Wasze życie i już teraz Was uratować przed wszelkimi in-, różnymi chorobami. No a w tym miejscu żegnam się z Wami i dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. No był bardzo taki techniczny, ale mam nadzieję, że też praktyczny. E, jeszcze raz bardzo dziękuję, zapraszam do kciuków w górę, zostawcie po sobie też jakiś komentarz i pamiętajcie o subskrypcji. A ja tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku.